17 sierpnia 2024, Maciej Szcześniewski, Ligowiec, witam Was serdecznie wszystkich. Jesteśmy przy ulicy Chałupnika. Pierwszy w historii mecz ligowy pomiędzy Wieczystą a Hutnikiem. Dzisiaj naprawdę wysokie ciśnienie tutaj będzie, myślę, przy ulicy Chałupnika na Wieczystej, bo te drużyny czekały już ładnych parę lat. W zasadzie odkąd pan Kwiecień zainwestował w Wieczystą, to środowisko krakowskie, piłkarskie czekało na te derby, nowe derby można powiedzieć, Wieczystej z Hutnikiem. No i jest dzisiaj to spotkanie. Hutnicy rozpędzeni po trzech wygranych spotkaniach. Wieczysta źle zaczęła sezon, ale potem z meczu na mecz tak naprawdę jest coraz lepiej. Tylko jeden stracony gol. No i zobaczymy, jak dzisiaj team Macieja Musiała powalczy tutaj przy Chałupnika. Zresztą no, bardzo dużo podtekstów. Trener Musiał, także Patryk Miszak jeszcze niedawno byli w barwach Wieczystej. Dzisiaj są już po stronie Hutnika. Ciekawa sytuacja, nie gra w tym spotkaniu Denis Rakels. Różne tutaj plotki słychać na stadionie, dlaczego tak się dzieje, tak czy inaczej, już nie zagłębiając się w teorie spiskowe, Denisa Rakelsa dzisiaj w tym spotkaniu nie zobaczymy. No i cóż, ten stadion, ten obiekt pokazywałem Wam na vlogu ze spotkania z Avią Świdnik. Skupimy się bardziej na reakcjach trybun, na reakcjach ławek, również na opisie samego spotkania. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i co, zapraszam Was, lecimy. Wieczysta Hutnik.
Sekunda i będzie sesja.
11. minuta spotkania i upomniany żółtą kartką dostaje zawodnik. 29. minuta spotkania i pierwszy.
Bramka dla Wieczystej Kraków.
31 minut derbowego spotkania za nami, 1-0 dla Wieczystej od kilku minut gola zdobywa Goku. Okres dominacji drużyny gospodarzy zakończony golem. Ostatnie kilka minut głównie byliśmy pod bramką Doriana Frontczaka. No i po tym, jak Hutnik nie był w stanie wybić dobrze piłki na lewej stronie defensywy, przejęcie, szybka akcja w pole karne, zagrana piłka taka lekko cofnięta na Goku i ten wturlał, można powiedzieć, piłkę do siatki od słupka po dalszym rogu. 1-0, no i zobaczymy, jak Hutnik zareaguje. Na razie nie ma za bardzo argumentów, żeby przejąć piłkę, żeby w ogóle zdominować przeciwnika choćby na chwilę. Teraz kolejna ciekawa akcja Wieczystej. Semedo jest w polu karnym. Zobaczmy wycofanie blisko drugiego gola. Jest 2-0! Jest 2-0, proszę Państwa. No i tutaj sytuacja robi się naprawdę trudna. Trąbka.
Zapraszamy na przerwę, serdecznie zapraszamy na Mecz rozpoczyna się od godziny 12, natomiast kolejny domowy mecz na Kazimierza Chałupnika już w niedzielę 1 września i tego dnia zagramy z Pogonią Grodzisk. Przypominam również o sklepie kibica.
Druga połowa spotkania już się rozpoczęła, Wieczysta prowadzi 3-0, no nie ma tu za bardzo co zbierać tak piłkarsko. Wieczysta naprawdę dużo lepsza, dominuje w każdym aspekcie. Druga część spotkania już się rozpoczęła, tutaj w przerwie można powiedzieć byłem czujny, bo trochę się działo. Podeszli tutaj kibice Wisły, młodzi na trybunę, zostali wyproszeni przez ochronę, jak widzieliście na ujęciach, a wyprowadzani gdzieś tam bokiem, no zostali dostrzeżeni przez kibiców Hutnika. Zrobiło się tu trochę nerwowo, ale wszystko rozeszło się po kościach, także w przerwie trochę tutaj emocji było poza piłkarskich. No i co, zobaczymy. Trener musiał w drugiej połowie, przed drugą połową zrobił zmiany. Zobaczymy, czy to odwróci przebieg tego spotkania. No ciężko się tego spodziewać, o matko, ale gol! Ale gol teraz Semedo, no tutaj początek drugiej części spotkania i już jest 4-0. Ależ zawinął, no nie mogę tego pokazać niestety, ale no zabawa, zabawa Wieczystej, przepaść jakościowa po prostu i no ta druga połowa zapowiada nam się niespecjalnie emocjonująco, jeśli chodzi o kwestie piłkarskie, no bo tutaj już jest po spotkaniu. Zacząłem się zastanawiać, czy te zmiany odmienią ten mecz, ale to chyba już nic nie da. 4 bramki to naprawdę bardzo duża zaliczka. No i cóż, proszę Państwa, zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądać. Czy Hutnik jeszcze powalczy? Na razie nie istnieje Hutnik przy Chałupnika.
Cała długość jedziemy.
O matko, no cóż, proszę Państwa, 6-0, 6-0 dla Wieczystej. Nie ma co zbierać z Hutnika, no niestety. Tak napisałem na X przed chwilą, trochę taki, może to brzydkie określenie, ale piłkarski gwałt. No bo naprawdę tych sytuacji cały czas jest mnóstwo dla drużyny Sławomira Peszki. I no tutaj może się skończyć jeszcze wyżej. Jest 78 minuta, przed chwilą Michał Felix doznał bardzo groźnie wyglądającej kontuzji. Zderzył się głowami z Kędziorą, no teraz obaj tutaj schodzą opatrywani przez lekarzy, no i Wieczysta idzie po kolejne gole. Wieczysta cały czas naciera. No jest 7-0, proszę Państwa, kolejna bramka, no coś niebywałego naprawdę, co tutaj się dzieje na Chałupnika, no to jest fiesta po prostu, bawi się zespół trenera Peszki, Hutnik absolutnie rozbity, no powiem szczerze, że czegoś takiego jeszcze nie widziałem, a no jestem gdzieś tam blisko Hutnika od wielu lat. 7-0, no absolutny blamaż drużyny Macieja Musiała i no nie wiem, jak to się skończy, ale na ten moment to jest naprawdę ciężki, ciężki wpierdziel, trzeba powiedzieć, dostaje Hutnik przy Chałupnika. Ale lampa, nie? Lampa jak... No jest trafienie, honorowe dla Hutnika. Fetują kibice. 7-1. 83. minuta spotkania.
W 9. minucie Goku. 2-0 Trąbka. W 39 3-0 Torres. 45 minuta 4-0 Semedo. 5-0 Łysiak. 6-0, 7-0 Daniel Sandoval i 4 sierpnia w Elblągu i mierzymy się z Olimpią Elbląg. Mecz rozpoczyna się o godzinie 12. Ligi będą dostępne także w TVP Sport, TVP3 i na serwisie sport.tvp.pl. Przypominamy i zachęcamy do zakupów w oficjalnym sklepie kibiców.
Gratulacje. I pomocnik Wieczystej, Panie Jacku, no rozwaliliście dzisiaj Hutnika. Dwa słowa o meczu na szybko, na gorąco.
No, nasza dominacja w całym spotkaniu, strzeliliśmy bardzo dużo bramek, niestety straciliśmy tą jedną. Nie jestem z tego powodu zadowolony, bo chcieliśmy ten mecz zagrać na zero, ale cieszą 3 punkty, to jest dla nas najważniejsze i jedziemy dalej, wiemy, jaki mamy cel i w każdym meczu walczymy o komplet punktów.
Po tym nieudanym początku z Resovią, no teraz jesteście na dobrych torach, oby tak dalej, nie?
No wiadomo, ale każdy mecz jest inny. Mamy bardzo dobry skład, który zawodnik nie wchodzi, to daje jakość, także żeby tylko było zdrowie i w każdym meczu będziemy wygrywać.
Dziękuję i powodzenia dalej.
Dziękuję bardzo, powodzenia.
Jest z nami na gorąco Michał Pazdan. Michał, przepraszam, <laughs> szczególny mecz dzisiaj dla Ciebie. Jak to na gorąco ocenisz? No po prostu wyborny mecz w Waszym wykonaniu.
No dobrze gramy, no to już nie ma przypadku, bo tutaj od trzech meczy nie straciliśmy bramki, dzisiaj szkoda, że tą jedną straciliśmy, ale gdzieś to w obronie dobrze wyglądało.
Mhm.
Jako cały zespół też biegamy, przede wszystkim dużo biegamy i wiesz, wszystko się dzieje z tego, że tutaj nie ma przypadku, bo zaczęliśmy intensywnie i tak to wygląda.
Mhm. Mhm.
No w piłkę umiemy grać, mamy taki zespół, że mamy piłkarzy z przodu, ale tutaj trzeba przede wszystkim biegać, no i to się teraz udaje, także no szczególny mecz, no zabiło, no ale no nic, no szkoda, że dzisiaj Hutnik nic no nie pograł, natomiast no w kolejnych meczach no liczymy na punkty, nie?
No właśnie, serce zabiło mocniej?
Ty też, nie?
No. <laughs>
Przecież ja wiem o tym, że ty też, nie? <laughs> Także, dobra, dzięki.
Pozdrawiamy, cześć.
Dzięki. Jest z nami trener Szymon Szydełko, który przybył z Podkarpacia dzisiaj na derby Krakowa. Panie trenerze, no co tu powiedzieć o takim spotkaniu?
No małe derby Krakowa, to tak trzeba zaznaczyć. Co powiedzieć, no patrząc ze strony kibiców Hutnika, no to no, smutek na pewno, bo no niestety trzeba to powiedzieć, że no, to była jakaś różnica dwóch klas na pewno na boisku.
Głośniej.
Od samego początku się to tak zaczynało, że Wieczysta z każdą minutą coraz bardziej wpychała w bramkę zespół Hutnika i tylko była kwestia pierwszej bramki, czy ona wpadnie, czy nie wpadnie. No i tak się stało, że wpadła stosunkowo dość, może nie szybko, ale w odpowiednim takim czasie dla Wieczystej, że wystarczyło, żeby później już Wieczysta no rozjechała Hutnik i tutaj tak naprawdę no bez większych argumentów, no nic nie ma tutaj na obronę Hutnik swoją.
Hutnik Szydełki chyba by 7 goli nie stracił, nie? Tak mi się wydaje. <laughs>
No, w szydełkę to nie mieszajmy w to wszystko. No, piękne chwile udało mi się przeżyć w tym klubie, także na pewno sentyment, stąd trochę, no powiem ci, staram się oglądać mecz jak zwykły kibic, ale no nie da się ukryć, że gdzieś tam w sercu Hutnik zawsze jest i będzie i no i smutno było to oglądać, no także współczuję tutaj bardzo zespołowi z Nowej Huty, gratuluję zespołowi Wieczystej, który tak naprawdę ma ogromny potencjał i tutaj kultura gry i jakość zawodnika każdego na boisku robi bardzo dużą różnicę.
No właśnie, sentyment. No.
No niemniej jednak było według mnie zbyt duża dysproporcja jakości na boisku, jeżeli chodzi o dwa zespoły, organizacji gry w ogóle w każdym aspekcie, także tutaj Wieczysta mocno dzisiaj zaznaczyła, że na pewno jest kandydatem do awansu.
Co teraz, trenerze? Telefon dzwoni, czy jeszcze nie? Czy czeka trener na propozycję? Jak to wygląda?
Czekam jeszcze na propozycje jakieś, tak naprawdę chcę zrobić tym razem to bardzo ostrożnie i jeżeli jeszcze mi się coś kiedyś trafi się jakiś klub, to na pewno chcę do niego podejść troszkę inaczej niż we wcześniejszych latach, także wiem mniej więcej, jakie błędy w innych klubach popełniłem, teraz wszystko sobie przeanalizowałem i na pewno tutaj parę rzeczy bym pozmieniał.
Dobra, dziękuję trenerze i powodzenia.
Dziękuję. Dzięki.
No i po meczu fajne rozmowy, myślę, że fajny materiał też. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Hutnik dzisiaj rozbity, 7-1 przy Chałupnika przez Wieczystą, naprawdę pokaz siły. Co tu więcej powiedzieć, no chyba materiał mówi sam za siebie. Nastroje w Hutniku na pewno nie najlepsze po tym meczu, no ale trzeba się podnieść, trzeba grać dalej, zdobywać punkty, by w tej lidze się utrzymać. A Wieczysta, no tak jak w filmikach predykcyjnych przed sezonem zapowiadałem, że to myślę będzie drużyna, która Z dużą dozą prawdopodobieństwa zdominuje Betclic drugą ligę. No i po tym falstarcie z Resovią naprawdę coraz lepiej gra Wieczysta chyba z każdym meczem w ofensywie, jest coraz bardziej skuteczna i no myślę, że widoki są na to, żeby no, rozsiąść się wygodnie na pozycji lidera i tak ten sezon zakończyć. Ale to dopiero piąta kolejka, więc jeszcze oczywiście nie dzielmy skóry na niedźwiedziu. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście do końca. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, zostawcie również komentarz pod spodem. Dzięki za wszystko, Maciek Szcześniewski, pozdrawiam, cześć!